Dzień dobry, nazywam się Tomek Zubowicz. Na YouTubie widnieję jako Kolejarz na Mazurach. To nowy kanał, który będzie opowiadał o stacjach czynnych, jak i nieczynnych, szczególnie na Mazurach, no i w ogóle o całokształcie kolei. Moją wielką inspiracją oraz wielkim autorytetem jest Błażej Dikunow, do którego kanału link macie w opisie. Dziś jesteśmy w Giżycku, w moim rodzinnym mieście, z pięknymi jeziorami, z pięknym miastem, pięknym centrum, ale dzisiaj zajmiemy się częścią kolejową. Stacja kolejowa Giżycko została otwarta w 1868 roku i wtedy nazywała się ta stacja Lycyn. No bo wiadomo, wtedy Giżycko, jak i wiele innych miast na Mazurach, było oczywiście pod władzą Prus Wschodnich. Giżycko miało naprawdę połączenie z wieloma miastami ówczesnych Prus, na przykład z Oleckiem, Orzyszem, Piszem, Węgorzewem, Olsztynem, Kętrzynem nawet. Ale niestety w 1945 roku wszystko się zmieniło. ZSRR wkroczyło na tereny Prus i zaczęli masowe likwidowanie linii kolejowych. Z wielkiej, okazałej stacji z wieloma połączeniami zostały tylko dwie linie kolejowe. To była linia kolejowa numer 38 relacji Białystok-Głomno i ona została do dzisiaj. Tylko że na relacji Białystok-Korsze, niestety. Głomno, tam Bartoszyce to dalej, dalej, dalej są. No i linia kolejowa numer 54 relacji Giżycko-Kruklanki, która i tak w 2002 roku została rozebrana. Tak sobie żyło to Giżycko. Wszystkie inne linie kolejowe są już zelektryfikowane, no a biedne Giżycko zostaje samo. Aż do 2020 roku i wtedy ogłoszony został przetarg na zelektryfikowanie linii kolejowej, fragmentu linii kolejowej numer 38, Ełk, Giżycko i tam Korsze dalej. Nie mam pojęcia, skąd wzięło się to opóźnienie, ale na pewno jeśli znajdę jakieś informacje, to na pewno dam wstawkę z domu. No bo teraz, no niestety, no nie. <laughs> Zaczęło się dopiero w 2022 roku i to gdzieś około w marcu.
I naprawdę tempo tych prac szło całkiem okej, ale pomijając to, w Wydminach, czyli około połowę trasy między Giżyckiem a Ełkiem, prace zaczęły się dopiero, takie ogólne prace <laughs> zaczęły dopiero się w marcu 2023 roku. W Giżycku prace zaczęły się tutaj trochę, no około miesiąc później. Teraz sobie popatrzymy na to trochę, co tutaj się dzieje. Tutaj już widać takie prowizoryczne barierki. Nawet nie wiem, dlaczego ten <laughs> pierwszy tor został zablokowany, wyłączony z ruchu. Tam widać już jakby takie zablokowanie, może jakoś da mi się przybliżyć. O, no, widać jakoś. Trochę takie PTSD z Olsztyna Głównego, ale no to ten. Tutaj, tam jest ogólnie Ełk, to tam jest strona Ełku. Tutaj już widzimy bardzo dużo rozkopanej ziemi i maszyn. Mój umysł podpowiada mi, że tutaj mogą być jakieś bocznice kolejowe albo nawet jakiś nowy peron, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w ramach inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego z Giżycka będzie odbudowana linia kolejowa, która kiedyś biegła przez Orzysz do Pisza. I wtedy nazywała się to linia kolejowa numer 219A. Ale jeszcze już teraz będzie biegła dalej do Łomży i z Łomży do Warszawy i dalej do CPK. To się nie bójcie, bo tutaj jest Ełk, a ja stoję na torach. A jak już wiecie, tutaj żadnego ruchu ani pasażerskiego, ani towarowego nie ma. Więc wszystko na spokojnie. W ramach modernizacji właśnie tego odcinka, o którym wcześniej wspominałem, przebudowanych zostanie kilka przystanków i stacji kolejowych. Licząc od Ełku, to właśnie będzie Ełk, Woszczele, Stare Juchy, Wydminy, Siedliska, Giżycko i tam dalej w stronę Korsz jeszcze na pewno jakieś będą przebudowane. Celem tego projektu jest wspomaganie ruchu pasażerskiego oraz towarowego na odcinku Ełk-Korsze. Oczywiście skrócenie czasu przejazdu na tym odcinku oraz oczywiście wspomaganie naszego i tak upodlonego środowiska, ponieważ jak wiemy, lokomotywy elektryczne po prostu nie wydzielają dwutlenku węgla do atmosfery, więc to oczywiście na pewno na plus. Czy ja o czymś jeszcze nie wspomniałem?
Taka lekka ciekawostka. W Giżycku były tutaj trzy perony. Pierwszy peron, który no był gdzieś tutaj, albo nawet może trochę bliżej stacji. Był on w stronę Kruklanek. On był tylko dla pociągów, które jechały z Kruklanek.
Tutaj moja lekka pomyłka, ponieważ peron pierwszy, który jakby jest teraz, to on właśnie <laughs> służył dla pociągom do Kruklanek i z Kruklanek, a drugi peron, który jest do dzisiaj, i trzeci peron już zlikwidowany, to właśnie te dwa perony były na linii kolejowej numer 38, więc no przepraszam, mój błąd.
Za chwilkę zrobię taki mini ranking w stylu Błażeja Dikunowa. Oczywiście to nie będzie takie skopiowane 1 do 1, ponieważ nie będę tutaj robić liczby punktacji, nie będę tutaj robić punktacji punktów. W ogóle jak to zabrzmiało, <laughs> punktacji punktów. Nie będę tutaj robić żadnej punktacji ani tabeli. No bo ja nie jestem taką osobą, która lubi tak liczyć i porównywać stacje. Tutaj jestem bardziej od po prostu pokazywania stacji dla ciekawych. Do tego rankingu. Tak jakby rankingu. Wysokość peronów. Przejdę wam, zobaczę. Widać, widać ledwo. Ale nie jest to ani 0,86 metra, ani 0,55 metra. Na moje oko jest to około albo 30, albo 40 centymetrów. Więc to nie za dobrze. Jakoś tak naprawdę wsiadanie i wysiadanie z pociągu tego na tej stacji nie jest jakieś za wygodne, ani nie jest za niewygodne. Jest po prostu takie <laughs> takie średnie. Dalej, perony. Jak już mówiłem, peronów było 3, teraz są 2, a bardziej 1. Bo tam daleko już w stronę Kętrzyna, w stronę Korsz, jest taki peron tymczasowy. On jest zbudowany po prostu z takich płyt betonowych i narysowana ta żółta jakby linia, która odgradza jakby tą strefę bezpieczną i strefę czerwoną, czyli tą właśnie strefę zagrożenia. Tak, dworzec.
Dworzec jest. Kiedyś był straszną ruderą, ale w 2006 roku przejął go samorząd. No i jakby wyremontowali go trochę. Jest teraz z niczego sobie. Poczekalnia jest, kasy biletowe są, więc jest komplet. Dojście do peronów. To jest taka lekko absurdalna część, bo w związku z zablokowaniem peronu pierwszego, który był najbardziej wykorzystywany z wszystkich peronów, jest tylko przejście podziemne. Więc no jakby od niedawna już stacja przestaje być funkcjonalna dla osób niepełnosprawnych, chyba że chcą się męczyć, tam na końcu jest takie przejście poziomu szyn, ale to naprawdę nie wiem, kto by z tego korzystał. Na pewno by korzystali, no bo no wiadomo, no kurde. No nie jest to fajne. Taka jeszcze jedna ciekawostka. Na stacji jest ruch od 700 do 1000 pasażerów na dobę. Aktualnie tutaj nie ma żadnych. 700 do 1000 jest o wiele, wiele mniej niż na przykład przystanku kolejowym na Warszawie Włochy. A to jest odrębne miasto inne, odrębna stacja, nie przystanek, to też jakby trzeba wziąć to pod uwagę. Jeszcze dwie rzeczy dogrywam, bo zapomniałem tego nagrać, gdzieś w ogóle byłem rozstawiony i w ogóle zadaszenie. Nie było tutaj nigdy zadaszenia. Teraz też nie ma. Zobaczymy, jak to będzie dalej, ponieważ oczywiście standardy w PLC się zmieniły. To pierwsza sprawa. Po drugie, chcę, żebyście zobaczyli, w jakim stanie jest przejście podziemne w Giżycku. Taka malutka dygresja. Uwaga, uwaga. Piękne. Naprawdę majestatycznie. Ja się kiedyś śmiałem, że to wygląda jak jakieś przejście na basen czy coś takiego. I tutaj w ogóle szok. Tutaj są w ogóle drzwi wyważone. Można nawet zobaczyć, co tutaj jest. A, jakieś dziwne rzeczy. No, <laughs> dobra. Wracamy. Takim absurdem jest to, że wszystkie prace dotyczące elektryfikacji tego odcinka zakończą się dopiero w 2027 roku. W 2027 roku. Czujecie to, <laughs> że ludzie jadący do Korosz będą musieli męczyć się autobusami, zastępczymi oczywiście firmy Polregio.
Niż na przykład cieszyć się wygodą sprawianą przez pociągi przez naprawdę kilka dobrych lat. To nie jest, no nie jest no takie, no. Ale na przykład podróżni jadący z Giżycka do Olsztyna na pewno będą wybierali te busiki, te malutkie busiki typu Express Bus itd. Itp. No bo one na pewno nie będą chcieli, nawet mówię to jako ja, bo ja na pewno nie będę chciał jechać autobusem zastępczym do Korsz i w Korszach przesiadać się w pociąg Polregio. No nie, no nikt nie lubi przesiadek, więc no proszę was, no. No będzie to męczące, no będzie, no. To koniec pierwszego filmiku na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli macie jakieś uwagi, to proszę napisać w komentarzach, bo naprawdę jestem bardzo otwarty na wszelkie uwagi. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia lajka, no bo naprawdę to <laughs> motywuje. Poza tym też, że jestem no, też nowym, zupełnie nowym kanałem i nie mam zbytnio doświadczenia z kamerą, także jestem tylko ja i kamera i polegam tylko na sobie. No, nigdy się z czymś takim jeszcze nie spotkałem. Proszę napiszcie też, jakie stacje chcecie wy, żebym ja odwiedził i żebym je omówił, bo naprawdę ja zbytnio trochę nie mam pomysłu. Zastanawiałem się nad może Bartoszycami, Mrągowem, ale no jestem ciekawy, co wy pomyślicie sobie o tym. No, to koniec. Pa!